Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, kontynuujemy grę Cities Skylines. Miasto się dosyć rozwinęło u nas, ale brakowało nam funduszy, żeby dalej to rozwijać. Więcej szpitali to lepiej. Jeżeli chodzi o stan zdrowia seniorów, jest dosyć mały. Tutaj miałem jeden, tutaj drugi, dlatego może tutaj trzeci wybuduję. I czego nam brakowało? Policji. Policji nam brakowało, już policja zaraz będzie patrolować te obszary. Także pykniemy sobie policję i trzeba ten obiekt tutaj zmodernizować i prawdopodobnie zostanie on zmodernizowany. Pyk, pyk, pyk. Mamy takie cztery rejony jeszcze, znaczy cztery, dwa w zasadzie, bo tutaj taki ogromny rejon um, osiedlowy powstał. Tutaj podwójne sobie zrobimy drogi, tu i tu. I jest połączone z metrem, jest droga krzywsza trochę, ale widzicie, że wtedy nie trzeba przerzucać całego metra. Nie chcą się mieszkańcy budować. Sklepy, sklepy chyba są ok. Sklepy by można było w tym rejonie jeszcze potworzyć. Tu taki dupny rejon by był, świetnie. Tutaj jakieś połączenie. Dobra. No i tutaj taki rejon piękny, sklepowy. Patrzcie, jak to szybko idzie, kurde. Jak już macie tak rozwinięte miasto, to walicie takie wielkie obszary po prostu i ciul, ciul, ciul. Patrzcie, bierzecie rejon i już macie rejony sklepowe, nie? I nic nie trzeba do szczęścia. Zobaczmy, czy szkoły są. Są nieuki po prostu. Także trzeba to zmienić. Także jedną szkołę tu wybuduję, drugą tutaj wybuduję, trzecią tu, tą, tu, tu. I czy mi starczy na bibliotekę? Biblioteka jest dosyć duża. O, tutaj jedną taką walnę. I może tutaj drugą. To porobione, będą się uczyć, będą mądrzejsi oczywiście. No takie pomieszane trochę, miało trochę inaczej to wyglądać, a zrobiłem tak jak zrobiłem, no tak jak mi gra pozwoliła. Tutaj w ogóle nie jest to w żaden sposób połączone. Można by było to jakoś połączyć z tą drogą, ale to pewnie będzie jakoś jeszcze bardziej rozwijane. Zobaczmy, co tu jest. Tu jest olej, także olej, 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 olej. Dobra. Będziemy produkować rzeczy. Tą upgrade'ujemy na podwójną, czy nie? Nie, to trzeba w ogóle zmodernizować w tym wypadku. I zmodernizujemy to na zjazd jakiś, także tutaj szybko sobie walniemy zjazd. Się zrobi tłoczno, zacznie się robić tłoczno dosyć. Także taki zjazd sobie tutaj walnę.
Okej. No i w porządku. Teraz może policja tam dojedzie. A tutaj walniemy kolejny przemysł naftowy. Także tu, tu przemysł naftowy. Nie ma tego dużo, no ale jakoś tam jest. Dobra, tutaj walniemy. No, tak, okej. I niech to sobie jest po prostu. Nawet w tym rejonie możemy spróbować. Chciałbym połączyć tą autostradę z tą. Ile nam brakuje? Megapolis. pięciu tysięcy mieszkańców. Także myślę, że to w dzisiejszym odcinku uda nam się już osiągnąć. Megapolis. Tak. osiemdziesiąt pięć tysięcy mieszkańców. Tutaj, żeby chcieli się wybudować, to musimy stworzyć dodatkowe obszary. Tak, jakiś ogródek, mały park. Jeden mały park, drugi mały park, trzeci mały park i tutaj nawet koło lotniska czwarty mały park. I tutaj tak samo w naszym mieście nowo wybudowanym stworzymy małe parki. Tu następny, tutaj koło autostrady. No i już powinni się budować. Tutaj tak samo. I co dalej? Rurociągi. Rurociągi. Tutaj jeszcze jedną tamę sobie walnę. A to może w innym odcinku. No zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Jestem ciekaw, bo te tamy się śmiesznie buduje, powiem wam szczerze. Jakieś przejazdy może dodatkowe tutaj potworzę. No, coś takiego mi wyszło. Trochę nie miałem zamiaru czegoś takiego tworzyć. I tak się zburzy ten budynek. Nie. Dobra. O wy. To mnie denerwuje. Dobra, to jednak się zburzy ten budynek. No trudno się mówi, żyje się dalej. No ale takie życie. Takie życie, taki rap. Pięknie. Dobra. Takie połączenia może coś dadzą. Dobra, tutaj można jakieś połączenie zrobić. Z tym i z tym. Okej. I będziemy mieli taki przejazd, oni będą mogli z tego korzystać. Także to też, to też w jakiś tam sposób może odblokować nam przejazd uliczny. I pięknie z tego ronda zaczęli korzystać. Ronda są chyba najbardziej pożyteczną rzeczą w tej grze, o ile dobrze zbudujemy. Tutaj jeszcze może coś pokombinujemy. Te przejazdy takie połączeniowe są najlepszą rzeczą. Dobra.
Dobra, jakieś połączenie musi być. I dobra, że to rondo coś spowoduje, znaczy rondo, ta autostrada może zwiększy, zmniejszy natężenie ruchu. Tutaj traktory zaczęły jeździć tędy i bardzo dobrze. Tutaj wjeżdżać tak samo, także też dobrze jest. Tylko tak, woda, ścieki, uzdatnianie. Podwyższę po prostu budżet na wodę i ścieki. Zwiększę. O te dwadzieścia trzy procent niech będzie większy wydatek. Zobaczmy, czy to dało dużo. Dało dosyć sporo, więc nie muszę kolejnych elementów budować w mieście. Chciałbym zaliczyć przynajmniej, żeby metropolia już powstała. Także tutaj drzewka, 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 szukamy drzewek. Parki, drzewka, parki. Zaczęli się budować. Znaczy jeszcze sto dwadzieścia sześć jest wprowadzających się. Słyszę, że awansują. Cały czas awansują, bo drzewka po prostu głupie wstawiamy. To jest zajebiste w tej grze. Że drzewka są porobione, prawie. Tutaj prądu brakuje, bo nie chcą się budować. Dobra, teraz śmietniczki. Tutaj na rogach śmietniczki. To jest takie nic, a jednak coś. Ludzie, czemu wy narzekacie? Tu są śmietniczki, wprowadzajcie się. Dobra, to może jakieś piknikowe ławki czy coś, żebyście się szybciej mi tu wprowadzili. Bo naprawdę zaczyna mnie to irytować, że wy się nie chcecie wprowadzać. No ale musimy czekać, aż się wybudują te paciuloki, no. Tu już tyle rzeczy im postawiałem. Oni nie chcą się budować, kurwa. Wystrzelmy sobie rakietę. Może szybciej się wprowadzą. Jest, Megapolis akurat wyskoczył, kiedy mieliśmy wystrzelić rakietę, <laughs> słuchajcie. Udało się, Megapolis odblokowane. Proszę bardzo. Centrum medyczne, winda, kosmiczna winda jeszcze zablokowane, bo nie mamy dwóch obiektów. To projekt Eden jeszcze zablokowany. Zderzacz hadronów, dwa obiekty trzeba wybudować. Słuchajcie, zaraz to będziemy budować. Tylko jeszcze dwa obiekty trzeba odblokować, a na tym odcinku już zakończę. Udało się, jeszcze rakieta poleci w kosmos. Cześć, na razie.